Krzyż to jest początek naszej państwowości. Właściwie to pod tym znakiem Polska, to co pisali nasi poeci, Polska jest Polską, a Polak, Polak Polakiem. I to jest tak, że to jest po prostu my jesteśmy wpisani w historię krzyża. Ja byłem w czwartej klasie technikum mechanizacji rolnictwa. Pochodzę z takiej, jak większość chłopskiej rodziny z głębokiej wsi pod, spod Maciejowic. Wychowanie miałem tradycyjne, ale nie to, żebym był jakoś bardzo zaangażowany w, w sprawy kościelne. Po prostu byłem takim raczej, no, jak to się mówi, mówi w takich kręgach młodzieżowych, takim no, normalnoletnim chłopakiem. Niemniej jednak oczywiście głęboko wierzyłem i, i, i wierzę cały czas i zawsze wiara i Pan Jezus były, były tak nieodzownym, a wręcz kluczowym, kluczową, kluczową, kluczowymi postaciami w moim życiu. Szkoła, do której chodziłem, bardzo mi się podobała i nigdy, nigdy nie myślałem, że spotkają nas takie chwile, chwile, w których trzeba będzie się opowiedzieć za Panem Jezusem. Sam fakt zdjęcia krzyża, krzyży był po, dla mnie bardzo, zresztą jak i kolegów moich, bardzo bolesny, ponieważ zupełnie tego nie rozumiałem, dlaczego to tak, dlaczego tak, dlaczego ten wizerunek przeszkadza dyrekcji w tym przypadku, tak, i niektórym tam osobom też w szkole. Dla mnie było naturalne, że, że Pan Jezus umarł za mnie z miłości. Może tak to go jeszcze do końca nie rozumiałem, że z miłości, ale że umarł za mnie, że chce dla mnie dobrze, że On o mnie dba, że jest blisko mnie, że, że czuwa nade mną, że wiem, że jak się mam ciężko, to się do Niego zawsze modliłem, zgłaszałem swoje problemy i pomagał i do Matki Bożej również. Także było dla mnie czymś po prostu takim nawet okrutnym, że ktoś y, ściąga krzyż, wizerunek, który dla mnie jest po prostu tak cenny i tak, tak tyle mi dawał wsparcia i tak bardzo ważny w moim życiu. Dlatego w momencie, kiedy ten krzyż został zdjęty i pamiętam tą, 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 to, to, to zejście nasze na, na, na główny korytarz w szkole, kiedy pan dyrektor to ogłosił w taki dość sposób no, bezceremonialny, mówiąc o świeckości szkoły, Ten bunt w sercu, ten żal ogromny, który mieliśmy, ja, ale i, i koledzy, i ja to czułem po prostu. To było tak, że to była głęboka niezgoda na, na tą sytuację. I, i pamiętam tą taką chwilę, kiedy właśnie ktoś zainton, zaintonował różaniec po prostu. I wszyscy nagle e, padliśmy na kolana. I to był taki... To, to nie było, to być może było, ale tak, ale tylko trochę emocjonalne, ale przede wszystkim było to takim, takim aktem niezgody, wręcz takim buntem wewnętrznym, że, że tak nie, tak nie można. I później to już nie wchodzę w te większe szczegóły, jak tam to wszystko się odbywało, bo to wiadomo, że jest znane e, e, fakty przebiegu, przebiegu całej sytuacji, natomiast rzeczywiście e, wytworzył się jakiś taki w nas, można to ująć, duch przyjaźni, takiej braterstwa między nami, e, gdzie jeden za drugim staliśmy. Było takie wewnętrzne zorganizowanie. Nikt nam nie musiał czegoś tłumaczyć czy mówić, jak mamy postępować. Tworzyły się natychmiast pewne struktury tego strajku, to znaczy powstały takie trójki klasowe, które koordynowały działania całych pozostałych klas. Byłem też w tej trójce. Odbywały się narady w klasach, ewentualnie tam w, w, gimna- w, tym, w, w innych miejscach, w szkole lub w, w tym, no, w, tam gdzie mieszkaliśmy. Decyzje były podejmowane naprawdę w sposób taki demokratyczny, wolny, nikt nikomu niczego nie narzucał. Ja widziałem też bardzo piękną postawę nauczycieli, którzy, nie wszystkich oczywiście, którzy po prostu solidaryzowali się z nami, przekazywali nam informacje, co się dzieje, co się dzieje, szczególnie jak walczy o nas, jak się starają o nas księża z parafii, jak biskup Mazur tam podejmują, podjął głodówkę. Wiedzieliśmy, że nie jesteśmy sami w całej tej, w całej tej naszej walce. Tak bardzo też, co się odczuwało, oprócz tej właśnie takiej solidarności, to niesamowita determinacja, żeby się, że wśród nas, żeby po prostu nie poddać się, że nie, nie, nie zgodzimy się na żadne ustępstwa, na żadne E, powiedzmy takie zachowanie, no, które potocznie się mówi judaszowe, tak, żeby podpisać jakieś dokumenty. Nie było o tym w ogóle mowy. To jest tak, że zdecydowana większość była, była gotowa no, na, na, na poświęcenie. Nie wiem do jakiego stopnia, ale, ale padały takie słowa, no będzie co będzie po prostu. Tak jak się wydarzy, tak się wydarzy, ale my nie pójdziemy na, takie, na żaden podpis, żadne, żadne, żadne zachowanie judaszowe, tak jak powiedziałem w ten sposób. I także młodzież była, moi koledzy i koleżanki po prostu były, byli bardzo solidarni, jednocześnie to, to rozgoryczenie, które funkcjonowało wśród nas z tytułu postawy y, dyrektora i niektórych tam osób, powiedzmy, i nauczycieli, było to kompletnie niezrozumiałe. Były jakieś tam próby rozmowy z tymi, z tymi nauczycielami, ale czy osobami, które tam gdzieś funkcjonowały w obrębie, w obrębie szkoły i, i tam, gdzie nocowali, i tam, gdzie mieszkaliśmy, czyli tam w internacie, tak, ale, ale to też trzeba, my, ale my ich też nie, nie ocenialiśmy w ten taki sposób, żeby ich nie osądzaliśmy. Niektórzy, tak jak podobnie jak naszych kolegów i koleżanki, którzy ci, którzy no, podpisali jak dokument, ale to wiedzieliśmy, że to jest, jakoś czuliśmy, w jakich czasach żyjemy, że jest, że jest po prostu ciężka komuna, że, że są jakieś takie uwarunkowania, jakie są dla niektórych rodziców i dla tych nauczycieli. Oni się po prostu też na pewno bali, bali tych, tej, tej sytuacji, która była, no bo wiadomo, mieli rodziny, mieli, mieli, mieli yy, pracę i tak dalej, także nie było to dla nich jakiś, jak, dla nas jakimś specjalnym yy, osądem dla nich. Natomiast oczywiście było żal, że, że nie potrafią w jakiś sposób stanąć takim, no, stanąć za Panem Jezusem yy, do, do, do konkretnego działania i, i mocniejszego wsparcia nas, a wręcz niektórzy no, byli trochę tacy może i, i aroganccy. Natomiast tak w kwestii duchowej, rozpatrując całą tą sytuację, to dziś rozumiem dokładnie, na czym polega, ponieważ moje drogi ciąg, pociągnęły się oczywiście to, to piętno, czy piętno, to, to ten opowiedzenie się za, opowiedzenie się za krzyżem wtedy pociągnęło konsekwencje na całe moje życie. No, jestem dalej funkcjonuję jako świecki, ale w orbicie e, spraw kościelnych, to znaczy jestem we Wspólnocie Krwi Chrystusa, jestem w dziele intronizacji też ogólnopolskim. I ja dzisiaj rozumiem, na czym polega ta bezgraniczna miłość Pana Jezusa dla nas, ta bezwarunkowa miłość, na którą ja nie muszę zasługiwać, tylko się na nią otworzyć.
Wtedy ja wiedziałem, że Pan Jezus nas kocha, tylko nie wiedziałem, że to jest aż tak w ten sposób i być może Pan mi, ta droga, którą przeszedłem przez swoje życie, pozwoliła mi dojść do takiej prawdy, którą dzisiaj mogę powiedzieć, że rzeczywiście Jezus jest moim Panem i Królem. Wtedy tego tak może nie, nie potrafiłem jeszcze powiedzieć, tylko był Bogiem, którego powiedzmy trochę się bałem i wiedziałem, że trzeba żyć według przykazań, żeby no, zasługi, zasłużyć na jakieś tam, zasługiwać na coś, na lepsze życie i tak i, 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 i funkcjonować, żeby ten, żeby ten świat był po prostu dla mnie lepszy, żeby funkcjonować powiedzmy po, po tej lepszej stronie i mieć jakieś tam powiedzmy no, owoce czy cukierki od, od Pana Boga za dobre funkcjonowanie, czyli sprawowanie się. W moim przypadku no nie, pocia-, nie, pocia-, nie, nie miałem jakichś konsekwencji w związku z, z krzyżami, z tym. Oczywiście w sensie takim, że nie traf-, ponieważ nie trafiłem do wojska, tak jak większość moich kolegów i później tam ich kariery zostały połamane, wynikało to pewne, z pewnej sytuacji po prostu rodzinnej, że, że tam udało mi się, ponieważ byłem jedynym żywicielem rodziny i, i przyjąłem gospodarstwo rolne i w związku z powyższym nie kwalifikowałem się do, nie mogli mnie wziąć do wojska, chociaż tam próbowano mnie, mnie do tego, do tego przymusić, ale udało się rzeczywiście jakoś obejść tą sytuację. Także jakichś ciężkich konsekwencji nie poniosłem. Oprócz tego, tak jak wszyscy, że, że, że w momencie, kiedy nie podpisaliśmy deklaracji, no tułałem się kilka miesięcy to po Polsce, lądowałem też w Siedlcach, jakiejś tam w szkole, miałem się tam mieszkać w jakimś tam wynajętych garażach, spaliśmy tam z kolegami i gdzieś tam coś tam próbowaliśmy się zahaczyć. No a potem rzeczywiście jest tak, że ale to było, nie bardzo się nas przyjęli do tej szkoły, tam trochęśmy się to tu, to tam pojechali, no ale w końcu jakoś tam przyjęli nas z powrotem do, do tej szkoły. W momencie wtedy, kiedy już rzeczywiście e, dyrektor zgodził się, żeby ten krzyż zawisł, no to wróciliśmy do internatu, do szkoły. No i dokończyłem szkołę w Miętnem już w, w kolejny, kolejny rok napisałem maturę. Zauważyłem też bardzo, tak wracałem do tych wydarzeń, zauważyłem, że się młodzież tak, przynajmniej my chłopcy, nie było e, strachu w nas. Nie baliśmy się. O dziwo to była taka sytuacja, że pamiętam taką chwilę, takie zdarzenie wieczorem, że jechały te suki, potocznie mówiąc kolokwialnie, te, te, te policyjne nyski, te niebieskie, takie, tego, tego bardzo dużo i policja otoczyła szkołę. Otoczyła szkołę, no w, w, Ponieważ my byliśmy w klasach męskich, technikum mechanizacji to były, to są klasy męskie. Byliśmy, powiedzmy, taką pseudo ochroną pozostałej szkoły, taką niby takim pseudo takim ramieniem, no, które miało chronić i coś tam tak wspierać. Chodziliśmy, robiliśmy zaopatrzenie do sklepów, przynosiliśmy pozostałym, pozostałym uczniom. Jakieś patrole robiliśmy takie po to, żeby zobaczyć, co się dzieje, informować pozostałe, pozostałą, pozostałą no, część szkoły. Ale był taki moment, pamiętam właśnie, wracałem do tego, że padło takie hasło, że będzie szturm milicji na ten ZOMO, na ten, na nas, na szkołę. Ja byłem po prostu zdziwiony, bo chłopcy po prostu podjęli taką odważną decyzję, że będziemy bronić szkoły. No, poustawiały się już grupy przy wejściach chłopaków, którzy mieli po prostu nie, nie pozwolić, żeby policja się wdarła. Było to oczywiście, z tego można się dzisiaj się z tego śmiać, ale dla nas to było bardzo poważne, że tak, że nie pozwolimy, żeby tam nam, żeby wejdą i, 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 i do tego stopnia, że właśnie tak jak powiedziałem, że co będzie, to będzie, ale my będziemy walczyć. No to jest takie górnolotne słowo, ale prawdziwe. No tak to było w naszych sercach zakodowane. Później jak, jak się okazało, że tego szturmu nie będzie, no i padła decyzja, że wtedy wieczorem wychodzimy do tego, do Garwolina, do, do kościoła, no to też tworzyliśmy takie zwarte, zwarte szeregi. To nie to, że szliśmy jakąś taką grupą niezorganizowaną, ale to wszystko było do, do samego Garwolina. Szliśmy naprawdę w uporządkowanych, uporządkowanych czwórkach, praktycznie klasami. Była pełna ochrona, pełna koordynacja. Tam przed Garwolinem nas zatrzymali, no to już jest znana sytuacja, że tam wtedy coś tam jakieś tam poszły huki, strzały, poszliśmy wtedy rzeczywiście w pola, no bo to wiadomo, jak to młodzież, niektórzy wpadli w panikę. Ale generalnie to, tak jak powiedziałem, to był bardzo, bardzo uporządkowany, uporządkowane działania i, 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 i nie było żadnego tam chaosu czy żadnej paniki w naszych postępowaniach, oprócz tego jednego zdarzenia. Na bardzo, bardzo nas motywowali księża z parafii, tak jak powiedziałem, którzy my jak, wiedzieliśmy, że nas wspierają, a już w ogóle jak się dowiedzieliśmy o tym, że, nas, że biskup Mazur podjął głodówkę za nas, no to było to dla nas naprawdę takie, przynajmniej w moim przypadku, takie no, emocjonalne oddziaływanie na mnie. Rzeczywiście wiedziałem, że ten człowiek po prostu, jeżeli tak postępuje, no to my musimy naprawdę jeszcze dochować, ja muszę dochować jeszcze bardziej wierności no, krzyżowi.
Wzbudziło to taką u nas jeszcze większą solidarność, a jednocześnie i nadzieję. To znaczy już widzieliśmy, że to, jeszcze wiedzieliśmy o tym, że też interesują się nami media światowe, nie tam chodziły głosy o C N N i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie nas nagrywali, to wiedzieliśmy, że tak, że to się tak prosto nie skończy, nie? Że, że jesteśmy nagłośnieni i tak nas szybko nie spacyfikują i, i że, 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 napra- że działanie biskupa i księży przyniesie jakieś rozstrzygnięcie. Jakieś rozstrzygnięcie tego, tylko pozytywne oczywiście dla nas. To było takie... Jednocześnie mieliśmy w sercach olbrzymią radość, powiem szczerze. To było tak, że nie było przygnębienia, jakiegoś takiego panicznego strachu. Nie, wiedzieliśmy, że jesteśmy po dobrej stronie. To się odczuwało, dziś mogę to powiedzieć, bo wtedy tego nie rozumiałem, ale dziś mogę powiedzieć, że to było działanie Ducha Świętego w nas, wśród nas. Bo jeżeli biorąc pod uwagę te wszystkie, to, co pisze święty Paweł, dziś o tym wiem, czyli po prostu tam miłość, łagodność, tak, te, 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 te objawy, no to tak rzeczywiście w nas była pokora, łagodność, uśmiech, taki radość, pokój, wzajemna wdzięczność, szacunek, czyli to, co taką, dziś to mogę o tym powiedzieć, że to właśnie są te objawy działania Ducha Świętego i tak było wśród nas po prostu. Taka solidarność wewnętrzna, brak tego lęku, kompletny brak lęku. To były takie chwile, ale to, ale on nie powodował to, że nie było w nas czegoś takiego, nie wiem, co to będzie i tak dalej. Nie, nie, przeciwnie, to był brak lęku i po prostu jak nas wyrzucą, to nas wyrzucą, pójdziemy jakoś tam, życie będziemy ciągnąć dalej, no. W ten sposób, no. Ale nie, nie zdradzimy Pana Jezusa. Nie, bo to nie ma takiej możliwości, żeby ten, żeby było, żeby, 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 żeby Pana Jezusa zdradzić. To, to w ogóle nie wchodziło w grę, to była w ogóle niemożliwa sytuacja do tego, żeby zachować, tak jak powiedziałem na początku, jak Judasz. No trzeba powiedzieć, że też to wychowanie katolickie naszych e, tych, tych w rodzinach to była podstawa. No wielu też to wywodziło się z rodzin, no trzeba do tego się cofnąć. E, Jak moja rodzina, to rodzina akowska, tak? Ojciec był w A K, wujek w A K, walczyli, jakiś tam, znaczy ojciec może nie walczył, ale, ale, ale w sensie takim, ale, ale, ale po prostu byli w organizacji, tak? I, i to, to wychowanie było przeniesione, to te pieśni religijne, ten patriotyzm, który zaszczepiła, zaszczepiła mi, zaszczepił mi tata i mama i te opowieści z partyzantki, tak? Która tam była dość mocna w naszych rejonach. Także to wszystko kipiało. No poza tym to historia, którą ja bardzo lubiłem osobiście, ponieważ to Blisko Maciejowice, po, bitwa pod Maciejowicami, dom, gdzie tam pojmali Kościuszkę, tak, to wszystko tak gdzieś tkwiło, tkwiło przynajmniej we mnie i widziałem, że i w kolegach ta, ta historia, na, historia, historia Polski, także poza tym dla nas te, te zachowanie tej dyrekcji, tych komunistów, przepraszam za wyrażenie, było takim, no, dla nas to, to ci ludzie, dla mnie później i są i teraz i byli, to są obcym, obcym ciałem w, w, moim, w naszym narodzie, którzy w ogóle nie, dzisiaj to rozumiem, że oni po prostu nie rozumieją historii Polski, wiary krzyża, kompletnie nie rozumieją i, i, i nie rozumieli. Zresztą, no, dziś to mogę, bo jestem, może mogę to powiedzieć, bo kiedyś tego też nie, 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 nie pojąłem, ale dzisiaj to pojąłem, że Polska to jest jedyny kraj, chyba jedyny kraj, którym aktem założycielskim jest chrzest. Przyjęcie chrztu i mamy, i mamy państwo w zasadzie, tak, od tego momentu. Czyli ten krzyż i krzyż to jest początek naszej państwowości. Właściwie to pod tym znakiem Polska, to co pisali nasi poeci, Polska jest Polską, a Polak, Polak Polakiem. I to jest tak, że to jest po prostu my jesteśmy wpisani w historię krzyża jako naród cały i społeczeństwo i, i, i ci, którzy tego nie rozumieją, dlatego tak postępują. Wydaje mi się, że obecnie dzisiaj też jest cała, cała, cała dużo ludzi, którzy przy władzach, którzy tego nie rozumieją, nie czują i postępują i ciągle walczą z krzyżem. Zresztą mamy dzisiaj zachowanie też władz Warszawy, które zupełnie w jakiś dziwny sposób wraca, podejmuje walkę. To, co my czterdzieści lat temu walczyliśmy, dzisiaj walczy, walczy znowu ta sama frakcja, ta sama frakcja niestety ludzi, którzy wywodujących się z byłych komunistycznych układów, którzy znowu z tym krzyżem walczą, nie rozumieją chyba polskości całkowicie. Jest to przykre dla nas, no ale widać, tak musi być. Krzyż zawsze był i będzie znakiem sprzeciwu i to już jest tak, ja dzisiaj to rozumiem.